Wracając wcześniej z podróży służbowej, Katarzyna Bystrowska zobaczyła, że jej żony nie ma w domu, a kiedy zeszła do piwnicy, zaniemówiła z wrażenia. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Katarzyna Bystrowska siedziała bez ruchu, jakby czas zamarł wokół niej. Jej dłonie drżały lekko, kiedy unosiła granatowe, welurowe pudełko, trzymając je na kolanach. Każdy detal tkaniny wydawał się zbyt intensywnie wyczuwalny pod palcami, jakby sam przedmiot miał własne serce, bijące nie w rytmie zachwytu, ale niepokoju. Wewnątrz, osadzony jak król w aksamicie, błyszczał pierścionek z białego złota. Diament był bez skazy. Perfekcyjny, lśniący, a zarazem zimny. Kamil Szostak, jej narzeczony, a przynajmniej kandydat do tej roli, siedział naprzeciwko, z pozornie opanowanym wyrazem twarzy. Palcem przesuwał po ekranie smartfona. Była to ta sama rutyna, którą widziała setki razy. Najpierw kontrola akcji w sektorze fintech, potem krótkie spojrzenie na sytuację funduszu kryptowalutowego i dopiero na końcu wracał wzrokiem do rzeczywistości. Tak właśnie funkcjonował. Wszystko miało swoje miejsce, nawet emocje. Kiedy w końcu schował telefon, podniósł na nią oczy. Wydawały się ciemniejsze niż zwykle. Głębsze, może bardziej czujne. A może to ona zaczęła inaczej patrzeć. Oparł dłonie na stole, lekko nachylając się w jej stronę. Kasia, czy wyjdziesz za mnie? Zapytał po raz kolejny tej nocy. Jego głos był spokojny, opanowany, pozbawiony drżenia. Jakby mówił o decyzji inwestycyjnej, a nie o czymś tak kruchym i ludzkim jak miłość. Wokół nich, w Cafe Natalia, gwar przycichł w jej uszach, zlewając się w szum bez znaczenia. Dźwięk mieszania łyżeczki w filiżance, kaszlnięcie kogoś z końca sali, a nawet zapach espresso. Wszystko to stało się tłem bez treści. Liczył się tylko pierścionek i pytanie, a może bardziej to, co za pytaniem ukryte. Patrzyła na kamień, ale coś innego przyciągnęło jej uwagę. Wewnątrz obrączki zauważyła coś, czego wcześniej nie widziała. Delikatny grawer, prawie niewidoczny dla oka. Pochyliła się, marszcząc brwi. Inicjały. Dwa litery, jak echo czegoś, co nie powinno tam być. DS? Powiedziała cicho, jakby do siebie, ale wystarczająco głośno, by Kamil usłyszał. Zareagował natychmiast. Jego dłoń przesunęła się po pierścionku i na moment zakrył grawer. W jego spojrzeniu pojawił się cień. Ledwie dostrzegalny, ale obecny.
Pewnie błąd jubilera, powiedział, uśmiechając się nerwowo. Chciałem coś wygrawerować, ale wysyłałem projekt zdalnie. Może coś się pomieszało. Ale przecież to są konkretne litery. Kasia uniosła wzrok. DS. To nie przypadek. Nie wiem. Może to oznaczenie modelu? Albo nazwisko jubilera? Milczała. Wiedziała, że Kamil nie był typem, który coś zostawia przypadkowi. Jego projekty były precyzyjne, zaplanowane, niemal obsesyjnie dopracowane. Nic w jego życiu nie działo się przypadkiem. A już na pewno nie w czymś, co miało symbolizować początek wspólnej przyszłości. Nie masz pojęcia, co to znaczy? Zapytała, nie spuszczając z niego wzroku. Zawahał się. I choć odpowiedział po chwili. Nie, naprawdę. To coś w jego głosie sprawiło, że wewnątrz niej zaczęło narastać zimno. Nie był to chłód fizyczny. To było coś głębszego. Instynkt, przeczucie. Odwróciła wzrok i wsunęła pierścionek na palec. Był idealny. Pasował. Ale uczucie, które jej towarzyszyło, nie miało nic wspólnego z tym, co sobie wyobrażała przez lata. Żadnej euforii, żadnego drżenia szczęścia. Była tylko cisza. I pytania, które rosły jak cień za plecami. Kamil ujął jej dłoń, przyciągnął ją delikatnie i pocałował w miejsce, gdzie błyszczał diament. Jego wargi były ciepłe, ale jego dotyk wydawał się obcy. Głos miał miękki, niemal intymny, jakby próbował zapełnić pustkę, której nie potrafił nazwać. Kocham cię, Kasia. Bardziej niż kiedykolwiek kogoś kochałem. Bez ciebie. Wszystko inne jest tylko scenografią. Zacisnęła powieki, próbując zablokować emocje. Miała wrażenie, że coś się właśnie przesunęło w rzeczywistości. Coś, czego nie potrafiła jeszcze nazwać. Jakby ktoś otworzył drzwi, za którymi kryło się coś więcej niż tylko tajemnica pierścionka. Zgadzam się, wyszeptała w końcu, a słowa te zabrzmiały bardziej jak decyzja niż deklaracja szczęścia. On się uśmiechnął. Powoli zamknął pudełko, jakby zamykał jakiś rytuał. Usiłował wyglądać na szczęśliwego, ale w jego oczach coś zatańczyło. Cień. Może ulga. Może strach? Kasia patrzyła, jak chowa pudełko do kieszeni płaszcza. A potem spojrzała na własną dłoń. Diament błyszczał jak wyrok, a DS wciąż paliło ją od środka. Wiedziała, że coś się zaczęło. Coś, co będzie musiała odkryć, nie jutro, nie później, ale jak najszybciej. Bo jeśli te inicjały były śladem, to należało wiedzieć, kto zostawił go w ich historii. Tymczasem Kamil skinął głową do kelnera, zamówił butelkę czerwonego wina i rzucił.
Zasługujemy na świętowanie, prawda? Ale Katarzyna nie odpowiedziała, bo w głowie nie miała toastu. Miała pytanie. Jedno, które nie dawało spokoju. Kim jest DS? A i dlaczego to właśnie te litery wyryły się na symbolu ich wspólnego życia? Dźwięk obcasów Katarzyny odbijał się echem od marmurowej posadzki, gdy przekroczyła próg domu Haliny i Henryka Szostaków. Kamil kroczył obok niej pewnie, z delikatnym uśmiechem, który próbował zatuszować napięcie ciągnące się od poprzedniego wieczoru. Wszystko, co wydarzyło się w Cafe Natalia, pierścionek, inicjały DS. Wymijające odpowiedzi Kamila, pozostało niewypowiedziane, zawieszone między nimi jak niemy układ, który oboje bali się poruszyć. Wnętrze rezydencji nie pozostawiało wątpliwości. Byli w świecie, gdzie znaczenie miały nie tylko nazwiska, ale także ich umiejętne osadzanie w strukturze pieniędzy i wpływu. Hol wejściowy pachniał starym drewnem i perfumami klasy Hermes. W gablocie z przyciemnianego szkła lśniły zegarki, które nie mówiły tylko godziny. Mówiły o przynależności. Patek Philippe Nautilus, Rolex Datejust, Cartier Tank. Każdy z nich jak manifest przeszłości i przyszłości. Na nadgarstku Kamila błyszczał Rolex Daytona, który przesunął ostentacyjnie w górę mankietu marynarki, gdy rzucił przez ramię. Mój zespół rusza z biurem na widoku. Klienci oczekują klasy. Dlatego wynajmuję Mercedesa AMG E63. Reputacja zaczyna się na podjeździe. Słowa były wyuczone, rytmiczne, jak prezentacja dla inwestorów. Kasia słuchała ich po raz setny. Tym razem jednak brzmiały inaczej. Jakby każda sylaba ukrywała coś więcej. Nie wyobrażenie sukcesu, a potrzebę udowodnienia, że wszystko nadal trzyma się w kupie. Halina pojawiła się bezgłośnie. Jej oczy, przenikliwe i chłodne, zatrzymały się na Kasi nieco dłużej niż wymagała etykieta. Ubrana w ciemny jedwab, kobieta, której nazwisko otwierało drzwi do instytutów, galerii i banków, uśmiechnęła się ledwo dostrzegalnie. Chodź, Katarzyno, kolacja już czeka. Poprowadziła ją do jadalni, gdzie przestrzeń zdominowały kryształowe żyrandole i ciężkie dębowe meble. Na stole czekał bufet. Pierogi z kaszą i grzybami, żurek podany w chlebowych miseczkach, plastry łososia na koperkowym kremie. Wszystko dopracowane z chirurgiczną precyzją. Kamil nalał wina. Halina obserwowała każdy jego ruch, jakby oceniał go nie jako syna, ale jako jednego z młodszych graczy w wielkiej rozgrywce. Wzięła kieliszek i zanim upiła łyk, spojrzała na Kasię. Macie razem rozmach, nie przeczę.
Jej głos był miękki, ale metaliczny. Podobno Kamil prowadzi rozmowy z funduszami z Zugu i Singapuru. Kryptowaluty, rynek cyfrowych aktywów, prężna dziedzina, ale... Przerwała i spojrzała bezpośrednio na syna. Czasem martwi mnie źródło niektórych wpływów. Kamil uniósł brwi. Kasia poczuła, jak jej gardło się zaciska. W głowie wróciły jej własne inwestycje w platformy crowdfundingowe. Skrupulatnie analizowane, prześwietlane. Nigdy nie pozwoliła sobie na niepewne pochodzenie środków. A teraz siedziała przy stole z kobietą, która jednym zdaniem mogła zasugerować, że coś w świecie Kamila nie jest tak czyste, jak się wydaje. Nie możemy pozwolić, żeby się dowiedziała, skąd pochodzą pewne przelewy. Słowa Haliny padły niemal szeptem, prawie niedosłyszalnie, lecz Kasia je usłyszała. I to wystarczyło. Zamrugała, udając, że nie zarejestrowała tych słów. Ale coś w niej pękło. Henryk, jakby próbując rozładować napięcie, nachylił się ku niej. Masz talent do liczb, Katarzyno. Pracujesz w biurze zarządu, a mimo to twoja intuicja finansowa mogłaby zawstydzić niejednego analityka. Kasia uśmiechnęła się uprzejmie, ale spojrzenie miała nieobecne. W myślach układała już ciąg wydarzeń. Najpierw luksusowy pierścionek, potem inicjały DS. Teraz dziwne półsłówka o niepewnych wpływach. Skąd naprawdę pochodziły pieniądze Kamila? Nasz syn podejmuje odważne decyzje, dodała Halina spokojnie, patrząc na Kasię nie jak na gościa, a jak na kandydatkę do zamążpójścia, która musi przejść egzamin. Chciałabym tylko mieć pewność, że rozumiesz, w co się angażujesz. To nie była troska. To było ostrzeżenie. Kasia nagle poczuła się nie jak przyszła żona, a jak element układanki, którą ktoś dużo wcześniej rozrysował na planszy zbyt złożonej, by się nie pogubić. Podniosła widelec, przegryzła kawałek łososia, udając skupienie na smaku, choć jej myśli były wszędzie indziej. Każde zdanie, każdy gest Haliny analizowała jak kryptolog. Co znaczyło to napięcie? Czy Kamil coś przed nią ukrywał? A może był tylko wykonawcą planu, który od lat pisała jego matka? Później, w holu, przy garderobie z połyskującego drewna orzechowego, Kamil stanął przy niej. Położył dłoń na jej ramieniu, lekko jakby chciał wyczuć, co zostało po tej kolacji. Poza winem, rozmowami i spojrzeniami, które raniły bardziej niż słowa. Widzisz, co próbowała przekazać? Widzę i czuję, że coś ukrywacie. Coś poważnego.
Obiecuję, że wszystko ci wyjaśnię. Dla nas. Wszystko. Podał jej ramię. Gdy zeszli do garażu, Kasia zauważyła logo Szostak & Wspólnicy, wypisane srebrnymi literami na klapie czarnego BMW serii 5. To nie był tylko samochód. To był szyld. Symbol. Dziedzictwo, które nie zaczęło się na widoku, ale dużo wcześniej. Może nawet zanim Kamil się urodził. Gdy wsiadali do auta, z tyłu głowy Katarzyny zaczęła się formować myśl. Ile z tego wszystkiego było jej dane zobaczyć naprawdę? Ile jeszcze tajemnic czekało, ukrytych pod lakierem, za grawerunkiem, w domowych toastach i zdaniach pełnych niedopowiedzeń. Zaledwie kilka miesięcy minęło od momentu, gdy Katarzyna i Kamil złożyli podpisy w Urzędzie Stanu Cywilnego na Pradze. Wydarzenie, które miało zapoczątkować wspólne życie oparte na zaufaniu i aspiracjach, przerodziło się w spektakl pozorów. Początkowo Katarzyna zatopiła się w nowym statusie z pewną fascynacją. Dni spędzała w luksusowych butikach przy ulicy Mokotowskiej, gdzie tkaniny kosztowały więcej niż niejedno miesięczne wynagrodzenie. Karty Visa Infinite bez trudu pokrywały kolejne rachunki. Kamila często nie było. Gdańsk, Wrocław, czasem Zurych, a ona pozostawiona samej sobie zaczęła odczuwać coś, czego nie potrafiła nazwać. Dziwną ciszę między wydatkami a pustką. Kamila coraz mniej interesował rozwój startupu w sensie technicznym. Jego uwaga skupiła się na wyglądzie sukcesu. Porsche 911 Carrera, nowe garnitury z Neapolu, spotkania w restauracjach, gdzie rachunki przekraczały wartość niejednej inwestycji. Każda kolacja z potencjalnym inwestorem była okazją do spektaklu. Każde „wkrótce otworzymy oddział w Krakowie” było frazą, którą wypowiadał z przekonaniem, ale bez realnego planu. Z Kasią rozmawiał coraz mniej. Kiedy próbował, robił to z wyrachowaniem. Najpierw łagodne pytania, potem lekkie sugestie. Aż w końcu padały słowa o udziale w firmie i aktywnym wkładzie. Oferował jej pakiet udziałów, ale ona wyczuwała, że to nie prezent. To był mechanizm kontroli. Gra. A ona już miała dość gier. Kasia, jeśli chcesz naprawdę uczestniczyć w tym, co budujemy, potrzebuję, żebyś weszła w to poważnie. Z czasem, z zaangażowaniem. Nie możesz tylko wydawać. Jego głos był spokojny, lecz podszyty tonem wyższości. Udawała, że nie słyszy. Reagowała uśmiechem, przesuwając palcem po ekranie telefonu, jakby właśnie zamawiała perfumy z Francji. Ale wewnątrz była coraz bardziej rozdarta. Wszystko się zmieniło pewnego wieczoru. Kamil wrócił wcześniej z podróży do Gdańska.
Kluczyki od Porsche w dłoni, walizka na tylnym siedzeniu. Wjechał na podjazd i zamarł. Garaż był pusty. BMW zniknęło. Z kieszeni wyciągnął telefon. Wybrał numer Kasi. Cisza. Spojrzał na drzwi od strony ogrodu. Otwarte. Tylko lekko, ale wystarczająco, by obudzić coś pierwotnego. Niepokój, który nie miał jeszcze formy, ale już zaciskał się na żołądku. Zostawił walizkę przy drzwiach. Wszedł powoli, bez słowa. Dom był cichy, ale nie martwy. Z wnętrza piwnicy, która służyła kiedyś za spiżarnię i składzik, dobiegały stłumione głosy. Śmiech. I coś jeszcze. Intymność. Zszedł po schodach, stopień po stopniu, z latarką w telefonie skierowaną przed siebie. Światło odbiło się od starych kafli. A potem zobaczył. Kasia siedziała na prowizorycznym materacu, oparta plecami o ścianę. W jej ramionach Mariusz Kowalczyk. Mężczyzna, którego Kamil znał wyłącznie z krótkich rozmów o naprawach i rachunkach za ogrzewanie. 28 lat. Wypadek w pracy. Porażenie prądem, amputacja obu dłoni. Kiedyś cień w tle codzienności. Teraz ucieczka. Mariusz mówił cicho, lecz wyraźnie. Na jego nadgarstku błyszczał Rolex Oyster. Zegarek pożyczony przez Halinę, być może z litości, być może z wyrachowania. Jego głos był spokojny, ale zdeterminowany. Kasia, musisz coś zmienić. Twój limit się skończył. Kredyty rosną, a ci na górze przestają się tobą interesować. Nie jesteś już ozdobą ich układu. Wiem. To takie poniżające. Jej głos się załamał. Ale ty jeden mnie słuchasz. Tylko ty nie udajesz. Kamil stał nieruchomo, z tą samą latarką skierowaną prosto na nich. Przez sekundę ich nie zauważyli. Ale potem Kasia uniosła głowę. Zamarła. Ich spojrzenia spotkały się i nie było już nic więcej do powiedzenia. Nie krzyczał. Nie zrobił sceny. Tylko odwrócił się powoli, krok po kroku, jakby w każdej sekundzie musiał przetwarzać rzeczywistość od nowa. Wrócił na górę. Zebrał klucze, telefon, dokumenty. Wyszedł. Po drodze zatrzymał się przy drzwiach wejściowych i wyjął z kieszeni nowy zestaw zamków. Zmieniał je wcześniej po powrocie z Zurychu. Prewencyjnie, jak mówił. Teraz wiedział już dlaczego. W zamku szczęknął klucz. Stary mechanizm wypadł z hukiem. Za jego plecami pozostał tylko dźwięk zamykających się drzwi.
I echo czegoś, co już się nie dało poskładać. W samochodzie trzymał dłonie na kierownicy przez kilka minut. Nie ruszał się. W głowie przelatywały obrazy, wykresy z trading desków, prezentacje dla funduszy z Kopenhagi, jego matka z jej ostrzeżeniami, Szostak i wspólnicy wypisane z dumą na każdej fakturze. Wszystko teraz rozsypywało się jak puzzle z niepasującymi elementami. Dlaczego Kasia uciekła do Mariusza? To nie była tylko zdrada. To było krzykliwe nie wobec świata, którego nigdy nie rozumiała, a który ją pochłonął. Kamil sięgnął po dokumenty, które wrzucił na tylne siedzenie. Wśród nich wydruk przelewów do nieznanej spółki z siedzibą na Malcie. Odbiorca DS Holdings Limited. Nazwa, która powróciła jak bumerang. Inicjały z pierścionka. DS. Zrozumiał, że wszystko jest połączone. Minęły 3 miesiące od rozwodu, który nie był tylko prawną formalnością, ale ostatecznym rozcięciem nici, jaką Katarzyna i Kamil próbowali przez lata utrzymać. Rozpad tego związku zostawił za sobą nie tylko pustkę, lecz także gruntowną zmianę w sposobie, w jaki Kamil postrzegał świat. Nie przez pryzmat błyszczących aut, wirtualnych zysków i tytułów w mediach branżowych, lecz przez ludzi, którzy nie potrzebowali teatru, by wiedzieć, kim są. Siedząc w audytorium Uniwersytetu Jagiellońskiego, obserwował kobietę, której nigdy wcześniej nie spotkał, a mimo to jej sposób mówienia był jak dźwięk, którego brakowało w jego życiu. Anna Piątkowska mówiła o kawiarni, którą stworzyła na Podgórzu. Nie jako o biznesie, ale jako o sieci społecznych punktów oddechu. W jej głosie nie było ani jednej fałszywej nuty. Mówiła o marżach, o skalowalności, ale też o realnym wpływie. O tym, że przychód bez sensu staje się balastem. Kamil słuchał uważnie, nie dlatego, że szukał okazji inwestycyjnej, nie dziś. Dziś chciał tylko zrozumieć, jak ona to zrobiła. Jak przeszła od cyfrowej platformy do miejsca, gdzie imię klienta było ważniejsze niż wskaźnik ROI. Po prezentacji podszedł do niej, wyciągnął dłoń, spojrzał w jej oczy i powiedział bez kalkulacji. Twoje podejście jest solidne. Lubię, kiedy ktoś patrzy dalej niż tylko na szum liczb. Anna uniosła kąciki ust. W tym uśmiechu nie było ani kapitulacji, ani kokieterii. Było zrozumienie. Obok niej stała Zosia, czteroletnia dziewczynka o spojrzeniu bystrym jak matki. Szarpnęła ją za płaszcz i zwróciła się do Kamila z powagą, której trudno było się oprzeć.
Masz prawdziwy samochód? Taki dla dużych dzieci? Mam Lamborghini Huracana. Tylko na pokaz. Ale działa. Uśmiechnął się. Chcesz się przejechać? Zosia podskoczyła z entuzjazmem, który rozbroił nawet jego profesjonalny chłód. W drodze przez Kazimierz, przy dźwięku silnika, który od lat był symbolem prestiżu, toczyła się rozmowa inna niż wszystkie. Anna mówiła o planie zakupu zabytkowego budynku pod nową siedzibę, o programie mikrokredytów opartym na blockchainie, o społecznej walucie zaufania, którą zamierzała zbudować od podstaw. Nie mówiła o ekspansji dla samej ekspansji. Mówiła o sensie. Kamil słuchał i nie przerywał. Po raz pierwszy od dawna nie miał potrzeby udowadniać niczego. Przestał odczuwać tę charakterystyczną presję, która zawsze pojawiała się w towarzystwie kobiet jego matki, jej partnerów biznesowych, jego byłej żony. Tutaj był tylko on i rozmowa, która miała wartość sama w sobie. Gdy zatrzymali się przed kawiarnią Anny, dziewczynka zasnęła na tylnym siedzeniu, a Anna, zanim wysiadła, nachyliła się ku niemu i wsunęła coś do jego kieszeni. Zawsze warto wiedzieć, kto patrzy. Powiedziała spokojnie, nie czekając na odpowiedź. Dopiero wieczorem w swoim tymczasowym biurze, małym lofcie na Zabłociu, wyjął z kieszeni złożoną kartkę. Ręczne pismo, wyraźne, pewne, ktoś cię obserwuje. Położył ją na biurku. Obok stała miniaturowa replika Ferrari F8 Spider, prezent od dawnego wspólnika, który teraz pracował w Zurychu. Obok leżał podręcznik zarządzania ryzykiem inwestycyjnym, otwarty na rozdziale o wewnętrznych sabotażystach. Zacisnął palce. Myśli zaczęły krążyć wokół jednego pytania. Czy to ktoś z przeszłości? Halina? Ktoś z zarządu starej spółki? A może Mariusz, który zniknął równie nagle, jak się pojawił? Czuł to w ciele. Nie był to zwykły ostrzegawczy sygnał. To była zapowiedź. Coś wracało. Ale coś się również zmieniło. Tym razem nie był sam. Była Anna, była Zosia. I choć to dopiero zaczątek czegokolwiek, wiedział, że dla nich nie ma miejsca na półprawdy. Już nigdy. Złożył kartkę i schował ją do wewnętrznej kieszeni marynarki. Nie po to, by zapomnieć, ale po to, by nie dać się zaskoczyć. Spojrzał w ciemne okno, za którym odbijało się tylko jego własne spojrzenie. Już nie chłodne, nieobojętne, uważne. Po raz pierwszy od dawna wiedział, czego chce. Spokoju, partnerstwa i prawdy. Nie tej przedstawianej w raportach. Tej, którą da się wypowiedzieć wprost, bez szeptów w piwnicy i bez inicjałów ukrytych w pierścionkach. Koniec historii Kamil i Katarzyny był tylko początkiem, a nowa opowieść właśnie się zaczęła, z miłością, która nie potrzebuje maski. I z prawdą, która nie boi się światła.